Siema. Jak tam po wakacjach?
Bardzo dobrze.
Wypoczęliście coś?
Tak jest.
No to teraz na pełnej.
Tak jest.
Brawo, Dorek.
Czekamy wszyscy, będą wszystkie piłki, możecie iść.
Pierwszy dzień przygotowań, jest ligowo, jest super. Jak tam?
Widzę, że to jest profesor, kurde, już kulis, bo cię nie trzeba nawet zagadywać, tylko...
Ja jestem jak puchacz.
Tak.
Ja jestem jak puchacz, nie?
Widzisz, nawet pozycja się zgadza.
Tak. Jakbym jeszcze, kurde, trochę w piłkę umiał grać, to już w ogóle luks był.
Ale tego ci życzę, żebyś w hat-tricku, to jeśli tak uważasz, to też, że nie umiesz, ale życzę ci, żebyś mógł pokazać w hat-tricku za rok swoje, jak Puchacz pokazał, nie?
Się nauczył w hutniku?
Filmik ze swoimi asystami, bramkami.
A, no właśnie.
Lewandowskiemu to ty pokażesz, nie wiem, no.
Ja mogę już teraz mogę odpalić, nie? Coś się tam znajdzie.
No.
Z U12 rozgrywek, nie? Na małe bramki.